<laughs> Hej, z tej strony DaaNieeLuuS, witam Was po raz kolejny w grze The Darkness dwa. Nie mogę się powstrzymać, żeby czegoś nie nagrać z tego dema jeszcze, bo gra jest tak świetna, że po prostu koniecznie muszę się w nią zaopatrzyć. Jak widzicie, w tym momencie posiadam nadludzkie zdolności, mam te dwa paskudne ryje po bokach i mam również dwie bronie różne w dwóch rękach naraz. Poza tym mam bardzo fajne umiejętności, mianowicie przytrzymując scroll lock i wymachując myszką do dołu i do góry, zadaję ciosy, ciosy pionowe, natomiast robiąc to samo tylko w poziomie, zadaję ciosy poziome. Rewelacyjna sprawa. Mam również Q, którym mogę atakować. No dobra, i mam rozwój postaci, co również jest świetnym pomysłem, bo myślę, że dzięki temu gra będzie miała po prostu wszystko. Jak widzicie, stać mnie w tym momencie na rozwinięcie nowej umiejętności, tak więc zróbmy to. Ok, można resetować, świetnie. Dobra. Umiejętność poszerzona. Jak widzicie, kiedy spotykam truposza na ulicy, to pojawia mi się informacja o tym, żebym nacisnął E i e, zeżarł serce tego człowieka, dzięki czemu dostaję właśnie punkty, za które mogę się rozwijać. E, I mamy też interakcję z otoczeniem. Mogę e, podświetlane przedmioty unosić i nimi rzucać. Zresztą e, zobaczycie później, jak to wygląda. A tutaj jest jakaś poczwara, która teraz każe, każe mi iść za sobą. Okej. Pobawmy się. Haha. Dawaj. Daj mi go. O właśnie, mogę sobie podnieść takiego kolesia i im rzucić. Przez co go oczywiście zabijam. Zbieram amunicję i zaraz zobaczycie, jak będę wyrywał serce. Ale to za moment. Porzucam sobie jeszcze, bo <laughs> naprawdę to jest niezła frajda. Ale gra ma mega klimat. Gra ma mega klimat i zapowiada się naprawdę miodnie, mięsiście. A co mnie też pozytywnie nastraja, nie ma jakichś wygórowanych... O, tego użyjmy. Nie ma wygórowanej... Kurczę, nie trafiłem. Dobra, trudno. Nie ma wygórowanych... Ła, dobra. Wygórowanych wymagań systemowych. Wybaczcie, że się tak przycinam, ale po prostu ta gra naprawdę wciąga. Okej. Zabijając ludzi, tak jak mówię, zjadam serce. Wygląda to okropnie, ale dzięki temu dostaję punkty bonusowe, za które się rozwijam, tak jak mówiłem już wcześniej.
Ogólnie mój bohater, czyli Jackie, nie chce, nie chciał korzystać z tych mocy ciemności. Nie znam, nie znam jedynki, więc nie, nie opowiem dokładnie, o co chodzi, bo sam tego nie wiem. Aczkolwiek chciałbym wiedzieć, jak to się rozwinie. Być może coś fabularnie się wyjaśni w trakcie rozgrywki. Może nie robi to jakiegoś powalającego wrażenia, a tak jak mówię, gra wizualnie przypomina mi mocno Feara trzy, ale co, to nie zmienia faktu, że jest fantastyczna. W końcu Fear, Fear też był bardzo dobrą grą. Dobra. Co ja mogę zrobić? Rzucić tym truposzem? Dawaj, serducho. Dobra, moim ludziom muszę pomóc. Zaraz, coś ja wam chciałem... Aha, już wiem, co wam chciałem pokazać. Żyje któryś? Nie przeżyli. No nic, to, to za moment, żeby był tylko jeden przeciwnik. Wtedy mógłbym wam pokazać, co jeszcze moja poczwara potrafi. Dobra, pozbierajmy. Aha, nie, to ja zamieniam. Okej. To ja poproszę Uzi z powrotem. A ten to, ten to wygląda paskudnie. Cóż dalej? Naciskając backspace pokazuje nam się właśnie ta ikonka, która pokazuje, w którą stronę mamy się udać. Efekty świetlne, to co widać na ekranie, po prostu miażdżą. Co to jest? Aha, on, ten, ta poczwara się.
You lost Jenny because you couldn't control the darkness. And now you're going to lose everything you cherish because you don't have the sense to accept your limitation.
Mhm, czyli to jest, ogólnie fabuła jest pokazywana w postaci retrospekcji, przynajmniej jak na razie.
Break his will. He will beg us to take it from him.
No dobrze. Przejdźmy jeszcze kawałek. Mhm. No co jest? Nie mogę, nie mogę tych.
Stay away from the light!
Czekajcie, czekajcie, mam pozostawać w świetle, czy unikać światła? Tak, mam e, nie podchodzić do światła. Wybaczcie. No rozwalą się? Dobra, światło zniszczyłem. Aha, trzeba było zniszczyć światło. Dobra. A tędy mogę? Nie zmieszczę się. No nic, pójdziemy sobie tym korytarzem. Już wiem, już wiem, o co chodzi. Tak, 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 tak. Ale świetny motyw z, tym, z tymi dwoma brońmi. I jeszcze te poczwary. Ekstra. No ja jak chcę, mogę kasować to światło. Pod skosem. Pionowo, poziomo. Co mi tylko przyjdzie do głowy. Dawać serducha. Światło. Fuck, fuck.
Take whatever you want, as long as I get some answers.
Dobre, to jest naprawdę dobre. No dawaj. Hmm. Te punkty, które przeskakują, jak widzicie, to jest właśnie intuicyjne, też dobrze zrobione. E, interakcja, in, interakcja z przedmiotami. Gin. Dobra, chyba tędy. Mogę biegać. Oj, nie, nie, nie. Zrobimy mu coś innego. I jedynka. <laughs> Okej. Ostatnio było inaczej. Zostaw mi go, zostaw mi go. To chyba był, był ten upgrade w takim razie, którego wcześniej użyłem. Na samym początku. Okej. O fuck. Pociąg jeszcze jedzie. Dawaj. Off. Aliens? Okej. Anaconda plus trzydzieści. Dobre. Od razu serce, e, rozumiem, wygryzłem. Może to kwestia, jak blisko jest przeciwnik. Gin. A, światło. Fuck. Zapalili światło. Albo ja nie zgasiłem.
Dobra, tak właśnie. No. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O właśnie. <laughs> Tak to powinno wyglądać prawidłowo. Chodź tu. Dawać serducho. Ja chcę się rozwijać. Nie? Tylko jakoś strasznie mało punktów za to dostaję, a rozwinięcie niektórych elementów w tym drzewku rozwoju to naprawdę kupa, kupa punktów. Może brzydki wyraz kupa, ale sporo punktów. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jedyneczkę zrobimy. Dawaj serducho. Pięknie. Dobra. Skończyło mi się ammo w, w Uzi. Mogę zrobić, korzystać oczywiście z samego Uzi. Mogę mieć sam pistolet. Jeszcze powinien być... Aha, czyli rozumiem, czyli mogę mieć dwie bronie przy sobie i z nich mogę korzystać, czyli mogę zamienić Uzi na pistolet i wtedy będę miał dual pistol. Okej. Światło. Szybko. Kurczę, muszę się nauczyć tego sterowania tą pokraką. Okej. Ależ świetne to naprawdę sterowanie jest. Mówię wam, dużo, dużo frajdy daje pierdzielnięcie na przykład myszką w bok i tym, tym ogonem paskudnym. Znaczy ogonem, tą jaszczurą z rękawa. Cholera. Dobra, co my tu mamy? Ten się schował, cwaniaki. I zadowolony. Nie, ja muszę ich posmakować. To mi daje najwięcej frajdy. Można nim rzucać. Tylko teraz dajcie mi jego serce. Dobra. O Boże, okropne to jest. Czyli moje moce tracą na, na sile w momencie, kiedy jestem w świetle. Przypuszczam, że jakoś to jest uzasadnione fabularnie z pierwszej części. No ale tak jak mówię, ja niestety pierwszą część nie grałem, dlatego że nie posiadałem ani Xboxa, ani peceta. Dobra, zobaczmy gdzie teraz.
Tam? Ale gdzie? Okej. O fuck. Po pociąg! O, kurde. Wow, no ale efekty świetlne. Wow. O kurczę, to się wali jeszcze. Chodź tu. O! No to, to wygląda wręcz masakrycznie. Jeszcze raz. Dobra, serducho moje. Ale tu strzelają do mnie szybciej, szybciej. Chodź tu, chodź tu. Szybciej go, szybciej go. O tak. Dobra. Uuu, narobiło się ich, to będę ich chciał w takim razie. A, jak go złapał za nogę. Nie, no to wygląda po prostu fantastycznie. Chodź tu. Chodź tu. Okej. Boże, pomyślę, że to jest tylko demo. Ach, szkoda. Press E. Czy, czyżbym coś przeoczył? Aha, mam zamienić? Nie, chyba nie będę zamieniał. To jest zresztą to samo pewnie. No. Czyli zamiast Uzi będziemy mieli teraz dwa pistolsy, że tak powiem. Dobra. O!
Dance with me, Jackie.
O fuck!
Jenny! Jenny's dead, you idiot. Focus!
Czuć powiew świeżości w tej grze, naprawdę.
Sarah.
Boże, co ja mam się z tą całować przez ten ekran, czy co?
You leave me no choice but to use the siphon. Mister Peevish? The binding rituals are nearly prepared. Won't be long now. Good. Keep working him over. I want him as weak as possible when the ritual begins.
O nie! Czy on musi mnie lać?
Resist.
No dobra.
Resist. He's free!
Udało się.
The host broke free!
O fuck, oho. Właśnie czegoś takiego się spodziewałem niestety. Wow. Uu. Dobre.
Peevish, the siphon!
Get outside and lock the fucking door!
No, goń, goń, przyjacielu.
I tried to give you an out, Jackie, so don't ever say you weren't given a choice.
Boże, jakie dziury w rękach.
You brought this on yourself, and you've brought it on your family. I was only trying to help you. You won't die, Jackie. The darkness won't let you, but by the time you get out, your Aunt Sarah will be gutted and boned, and you'll have gained nothing.
Boże święty.
Think about just how powerless you are, because next time, I won't ask so nicely.
<laughs> I to było właśnie demo The Darkness dwa. Niestety nie ma tego zbyt dużo. <laughs> I cóż, chciałoby się więcej. I fantastyczna gra, fantastyczna interakcja z otoczeniem. Strasznie fajny klimat. Polecam. Trzymajcie się. Do usłyszenia.